Witam z powrotem w The Forest! Jej! Nie było nas naprawdę dawno w tego typu odcinku, w takim odcinku. <clears throat> Ale no, powróciliśmy. Jak widać, zrobiłem sobie tu taki mały shelter właśnie, żebym mógł... O, nawet się... O, zapomniałem włączyć HUD. Bo zawsze sobie robię takie ładne wstaweczki, że tak powiem. Okej. Okay. No. To dawno nas nie było, prawda? Ale no, już jesteśmy. Jak widać, mamy naprawdę dużo w tym ekwipunku, nawet zapomniałem dokładnie, co my tutaj mamy, ale widać, że mamy bardzo dużo rzeczy. I będziemy kontynuować, prawda? Sobie zabiorę, a więc nie mogę, no tak. To sobie zostawię tak, jak jest. Wchodzimy do jaskini. O kurde, mam bardzo mało jedzenia. Mam jakieś... Nie mam ani ryb, ani nic, więc trzeba będzie się posilić tutaj tymi słodyczami, które tutaj mam, które mi zostały w sumie. Coś tutaj tupie. Okej. A, no tak. To jest ta ściana płaczu. <laughs> Ku Klux Klan i te sprawy. Yo. Biblię. Tutaj mamy jakieś skrzyneczki i naboje chyba? W tych skrzynkach chyba nic ciekawego nie jest zbyt... Niezbyt ciekawe rzeczy są. O, dobra, pitku. A, w sumie... <clears throat> O, dobra, tak wypiję przynajmniej jedno. Żeby sobie zabrać. O, i mamy Biblię. Hello. Holy Bible. Możemy sobie wziąć. Okej, świetnie. Wspaniała była. W sumie nie wziąłem pistoletu, szkoda. Czyli pistoletu na flary. Flare gun. Beneath the limestone. Cokolwiek to jest. Jest jakieś miejsce. Tutaj mamy jakąś czaszkę. O, ognisko, świetnie. Okej, o, mamy butelki te, mamy sznurki. Jezu, mam pełne... O, fajnie, mamy Rusty Axe. Świetnie, nie zrobiłem jeszcze poradnika, no to <laughs> macie już poradnik, jak znaleźć Rusty Axe. O proszę. Ja nawet nie wiedziałem, że to mogę otworzyć. Okej, no to w sumie to już chyba wszystko ogołociliśmy, że tak powiem. I zostaje nam tylko i wyłącznie wpłynięcie pod wodę. A nie, mamy tu jeszcze obrazek tej brzydoty. No okej. No to chyba jesteśmy gotowi, by tam wpłynąć, co? Więc hopsium i płynium. Zobaczmy, co nas tam czeka. Ciekawego, jakieś tutaj pływające martwe płody czy coś.
O, chyba to nie ma znaczenia, gdzie popłynę, prawda? Bo to... O, dostałem... Co, znaczy jakiś wpis na listę się pojawił. W sumie... Teraz mogę jeszcze niżej płynąć, dobra, ale tutaj wypłyniemy, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Gdzie jestem w ogóle. O, tu jest jakieś wyjście, halo. O, nie wiem dokładnie, gdzie jestem. No tak, to są cały czas te... To są te cały czas te cheaty, których nie używam spokojnie w tej naszej serii, tylko i wyłącznie jak robię poradniki. Fuck. Musiałbym... Za każdym razem, kiedy wchodzę do tego, musiałbym... Czyli za każdym razem, kiedy wchodzę do tej naszej... Well, tutaj nic nie ma. Aha, czyli ten sznurek, dobra. Za każdym razem, kiedy wchodzę na tego save'a, musiałbym po prostu wyrzucać z... <clears throat> Wait, nie, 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 jeszcze nie, czekaj, zejdź. Z folderu musiałbym wyrzucać... O Jezu, ale mi zimno. <clears throat> Musiałbym wyrzucać tam te pliki z tej modyfikacji, którą mam wgraną. No a nie widzi mi się za każdym razem wrzucania, wyrzucania i tak dalej, i tak dalej, więc no <clears throat> jest tak jak jest. Przez co wyjąć mapy normalnie nie mogę. No, ale przeżyję bez mapy. O, jest ognisko, Jezus, przewidzieli to, że będzie mi zimno. O, jest. O, co my tutaj mamy? Następny. Coś zakopanego? A nie, a część pistoletu. Okej, i batonik. Dziękuję ci, gro. Sobie zjem batonika. I życie, zatraciłem chyba życie, na to wygląda. Od zimna. I nic nawet nie słyszałem, żeby jęczał. Dobra. Najważniejsze, że jeszcze żyjemy. Musimy się trochę tutaj ocieplić przy ognisku. W ogóle jak wygląda ta książeczka z moim... O, mamy effigies. Okej. O, z tym. Więc armor... Mam tak mało siły, czy jak? Bo ja nie wiem. Jezus, jestem zainfekowany i chory. Okej, wait, mamy aloes? Nie mam akurat aloesu. O, świetnie. Okej, no to bye. I znowu pod wodę. Mogłem jednak sobie zostawić ten włożony. To jeszcze raz trochę podejdę sobie, żeby jednak jeszcze troszeczkę się tutaj ogrzać. I lecimy szybko. Cyk. I tutaj mamy od razu hipotermię, czy jak tam się nazywa. <clears throat> Bo szybka zmiana temperatury. Do góry płyń, bo nic nie widzę. Szkoda, że spacją nie można po prostu do góry płynąć.
Jest mi zimno i w ogóle, i w szczególe wiem, spokojnie. O, i wypłynę od razu na zewnątrz, serio? Dobra. To wypływamy. Szybciej, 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 zanim umrę. Nie wiem, gdzie wypłyniemy. Na szczęście. Jest dzień. Ojeju, jak dobrze. Szybko. Okej, witam pane kaczki. Już mi nie jest zimno, tak? No jasne. Okej. Szczerze mówiąc, to dobrze, że tutaj wypłynęliśmy. Będę chociaż mógł sobie tutaj teraz jakieś jedzenie pozbierać i coś, i w ogóle, i w szczególe. Panie! Co pan tu robi, kochany? No to było ciekawie. Żegnam. Jakieś mięso w końcu, nie? O, i głowa też. Pysznie. Weź w ogóle z tym wyjdź. Dobra. Wróciłbym się do domu. Złe borówki. I poszukałbym też jakiegoś aloesu, ale aloes akurat jest w domu. Więc ciśniemy tam i w sumie chyba się tam dopiero zobaczymy, więc no. Okej, no to jesteśmy. Wróciłem do obozu, widzę, że to też tutaj wróciło i tam, i tam też, i wszędzie. Tak czy siak. Zauważyłem w ogóle i nie wiem, czemu wcześniej o tym nie pomyślałem, ale mam jeszcze borówki, które mógłbym zjeść. Znaczy mogłem zjeść, jakbym w jaskini. No nie pomyślałem, trochę mi się nad tym zapomniało. A ja ogólnie tutaj po aloes chyba trochę zniknęło tutaj tego aloesu, no dobra. Czy już jestem uleczony? Tak, jestem uleczony. O, mam 30 siły nagle. Okej. To zasadziłbym sobie te znowu borówki, czemu nie? <clears throat> A w tym ognisku... Czemu to jest jakieś spalone mięso? What the fuck? Aha. Ja sobie... O kurde, z tego jelonka to naprawdę tego mięsa dostałem sporo. Aż tutaj nigdzie sobie tego mięska nie postawię, więc sobie wezmę i dwa tutaj rzucę. Sobie także zapiszę grę w tym miejscu. Okej, i sobie usiądę. Poczekam, aż się tutaj wszystko upiecze. Myślę, że ogólnie za sekundę się już to zrobi, więc nie ma sensu tam siadać. <clears throat> Jest coś do picia tutaj? No niby jest. O, mogę się napić. Chciałem powiedzieć, że nie mogę się napić. Muszę się odwracać, jak już mówiłem wcześniej, by nie zjadać tego, co jest na patyku. Okej.
W sumie nie ma po co siedzieć tutaj. Więc tak, co teraz by można zrobić? Teraz na pewno bym chciał, jako że mam rebreather, to ostatnio pokazałem wam, jak zdobyć, czy komu pokazałem, temu pokazałem, prawda? Ten, kto obejrzał, ten obejrzał, a kto nie obejrzał, ten nie obejrzał, hello. <clears throat> Pokazałem, jak zdobyć kuszę. I teraz mam taki dylemat. Czy tam pójść i tą kuszę zdobyć, czy nie? Bo jak mówiłem, to jest bardzo niebezpieczne zajęcie, ponieważ rekin może nas zeżreć. Tak więc się zastanawiam, z której strony byłoby to najszybciej, ale chyba z tam. O, nadchodzą. What the fuck? Widzicie, jak on dziwnie biegnie? Okej. Dobra. Chciałem już wyjmować łuk. Ale jak zauważyłem, że i tak będzie sobie tam ten upośledzony taki biegł w inną stronę, to nie ma sensu. Mołotowem rzucę. <laughs> Myślę, czy nie wypłynąć z tej strony, ponieważ tu są takie wysepki i będzie bliżej od razu. Zaoszczędzę trochę czasu. Kurde, obawiam się, że naprawdę to się może dla mnie źle skończyć. Dlatego postawię tutaj sobie ten shelter. Chwilowy shelter. Dobra. Gdzie mam siekierę? Mam tutaj to. Tu mam katanę, okej. Pod dwójeczką jest katana. Ciągle zapominam. Przez to, że przez jakiś czas nie grałem po prostu i się zapomina. Na co ja tyle tych patyków potrzebuję? Aż 88. Nie pamiętam. Chyba na tam... A, bo to może być jeszcze na log holdery, no tak. Dobra, pełno mam ich. Świetnie, teraz sobie zapiszemy. Tutaj. I jesteśmy gotowi, by tam popłynąć. Zobaczymy, jak to się dla mnie skończy. Trzymajcie kciuki oczywiście. Dobra, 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 dobra. Tutaj na razie chyba nic mi nie grozi. Ale już za tą wysepką może się zrobić nieciekawie. W ogóle albo mi się wydaje, albo wolniej pływam w tej wodzie. W sumie to byłoby logiczne, z uwagi na to, że jest to morze lub ocean. Co oznacza, że to jest większy prąd, fale i inne takie tam. Dobra. <clears throat> Spróbujmy. No płyń. Okej, okej, okej. No wow, ale powoli płynę, albo mi się tak tylko wydaje.
Trzeba uważać na tego rekina. Jezu, ale mi się wydaje, że tak super powoli płynę. Jesteśmy już prawie, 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 błagam, żeby żaden rekin mnie tutaj zaraz nie dopadł. Nie widziałem go przez całą drogę. Przez całą drogę, że tak mogę powiedzieć. <clears throat> Więc może jakoś, nie wiem, miał wyrypane na mnie, ale jeszcze czeka mnie przepłynięcie tego tutaj. Tej dziury. Więc postarajmy się to zrobić bez śmierci. Okay. Wydaje mi się, że pod wodą płynę szybciej, ale to może tylko mi się tak wydaje, bo fale pływały, fale uderzały o mnie, przez co zdawało mi się, że płynę wolniej. Tak czy siak, czy tutaj na tej wyspie znajduje się miejsce z częścią pistoletu? Nie jestem przekonany. Dlatego wolę sobie tutaj to zwiedzić sobie tą wysepkę, ponieważ oprócz tego, że pokazywałem wam, że tutaj z tej wysepki się wychodzi po kuszę, to nie zwiedzałem jej, więc w sumie... Ale chyba tutaj nic nie ma z tego, co widzę. No cóż, okej. I teraz będzie ta część, gdzie mogę umrzeć. Trzymajcie kciuki, może się uda. Spróbuję płynąć jak najniżej, by ten rekin nie miał szans mnie dotknąć. Spróbuję płynąć właśnie przy tym statku. Mimo że nic nie widzę. Dlatego właśnie specjalnie wyłączyłem blur wtedy podczas kręcenia filmiku, żebyście wy wszystko widzieli. Ale jak widać, Jezus, ale powoli płynę rzeczywiście. Nie jest trudno jakoś tutaj się dostać. O, tutaj mamy dziurę. I cyk, wchodzimy. Dobra, super, udało się i to bez problemu, żadnego rekina nie było widać. Więc... No, płyń, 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 płyń szybko. Marian, śpiesz się. Okej, no easy. Myślałem, że będzie trudniej, szczerze mówiąc. Ale się udało bez problemu. O i super. Jest mi niby zimno, ale walić to, że jest mi zimno. Idziemy dalej, szybko, szybko, szybko. Wyjmu latarenkę, czyli zapalniczkę. I proszę, kusza. Jej, boy. Teraz to mam broń. Czy mogę tak łódkę zbudować? To by było śmieszne. I mamy pierwsze blueprinty. Pierwsze z tych nowszych blueprintów oczywiście.
Okej, przez to, że jest mi tak zimno, chyba zaraz tracę, czy zaraz będę tracił siły, albo cały czas tracę, nie wiem. Czy to wszystkie bełty, jakie mogę zdobyć? Chyba tak. Nie pokazuje mi w ogóle, ile ich mam. Nie wiem w ogóle, czy tak to można je tworzyć. Ale chyba wziąłem wszystkie, jakie tylko mogłem. Tak więc spadamy stąd. Jak najszybciej. Wypływamy na powierzchnię. <laughs> Śmieszne by było, gdyby tym razem mnie rekin dorwał. No, to by było chamskie. Nabrał powietrza, jej, ciekawe jak. Ale jest mętna woda, jakim cudem aż tak bardzo. Dobra, teraz w którą stronę? Nie mam pojęcia, szybko do góry. Tam. Dobra. Tak, zdecydowanie z shiftem się szybciej pływa. Ale też chyba więcej tlenu wtedy zabiera. Nie. Okazuje się, iż nie. Wow, co się stało? Nagle się tak jasno zrobiło. Bo jestem bliżej brzegu chyba, może, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje, uciekać. Wow. Dobra. Przeżyłem. I to jeszcze tak easy peasy lemon squeezy. Okej. No to słuchajcie. Jest jakiś progres. Zdobyliśmy kuszę. I właśnie sobie zdałem sprawę, że jeszcze muszę tam wrócić. Dammit. <clears throat> Może teraz jak będę z falami płynął, to będzie szybciej, albo coś, nie wiem. Nie znam dokładnie mechanik tej gry. Sprawdźmy to w sumie. Huh. Płyń, płyń, łódką płyń, w dół strumienia płyń. Proszę, rekinie, nie zabijaj mnie. Okej, wymieniłbym sobie tą butelkę. O. Butelkę, butlę powinienem był powiedzieć. Spróbuję naprawdę jak najniżej płynąć. Może wtedy będę mniej widzialny dla niego. Albo niedostępny. Bo są tutaj jednak różne obiekty, prawda? Jezu, ale zwolniłem. A, bo mi się siła skończyła. Stamina.
Okej, udało się i to bez żadnych szkód. Więc progres jednak progres. Dobra, tylko teraz przypłynąć tutaj. Tu już naprawdę bez problemu będzie chyba, mam nadzieję. Szybko, szybko, szybko. Póki żadne dziwne zwierzę mnie nie chce zabić. Wyśmienicie, jestem dumny. Sobie zapiszę to oczywiście tutaj, bo mogę. Okej, zapisane. Więc tak, mamy teraz kuszę. Co to oznacza? Absolutnie nic, oprócz tego, że mamy kuszę. Mam też... Właśnie, sprawdźmy. Jest ten patyk, co mogę z niego zrobić? Mogę z niego zrobić tylko i wyłącznie... Co oznacza to, że jest przekreślone? A, że już to mam. Wow, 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 co to było? Słyszeliście to? Ale to chyba był ptak tylko, zrobił takie czu, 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 bum. Psie jeden. Straszyć mnie nie wolno, tak, no nie wolno. Przez chwilę myślałem, że naprawdę coś biegnie na mnie. Na to wygląda, że... Nie chciałem wyjąć patyka, tylko chciałem... O. Że mogę zrobić taką strzałę, na to wygląda, a nie mogę zrobić bełtów, co jest smutne. No cóż, trudno. To wracam się do bazy. W sumie mogę to już zdjąć. Tamto sobie tam zostawię. Może się jeszcze kiedyś przydać. Wrócimy się do bazy, zapiszemy grę. W sumie będziemy kończyć ten odcinek, w którym zrobiłem, nie wiem czy dużo, czy mało, ale zdobyliśmy kuszę i na pewno wyszliśmy z tamtej dziwnej jaskini, w której znaleźliśmy Ku Klux Klan. <laughs> Może jeszcze jakieś ziomki mnie tutaj zaatakują, by było ciekawie. Tak pod koniec. O! Wykrakałem! Chce ktoś ze mną powalczyć? Nudzi mi się ogólnie. O, ale chwila, bo mam nie te strzały, które chcę. O. No hello. O, ominął. Headshot! Motherfucker! Wait. Jezu, następni przyszli. To chwila, bo ja zabiorę strzałę w takim bądź razie. Dziękuję. Oni chyba nie chcą ze mną walczyć, ale przyszli sobie tak po prostu pobiegać. Taki maraton, jak zawsze. Oni, maratończycy to są ogólnie. Nie wiem, co oni tam wyprawiają, ale chodźmy ich zabić. Czemu nie? Coś się złego może stać, prawda? Najwyżej ich utopię we wodzie. Boicie się mnie, bo to zabiłem waszego kolegę na ciosa, co? Na hita, na strzała bym nawet powiedział.
Stój w miejscu, stój. Ups, nie trafiłem. Wait, stój w miejscu. Jeszcze raz, spokojnie. O, właśnie tak. Ty też stój w miejscu. O ty, kundlu. A ty też, ty tak dziwnie biega, nie? Rzucają we mnie mołotowami. O, trafili kolegę. Cyk! Ślicznie. Kurde, jaka rozwinięta technologia. Prosto z NASA. Psie, słuchaj. Ej, dostałeś w głowę. Kurde, nie mogę się ruszać. <laughs> Co się tu dzieje? <laughs> Rzucają mołotowami we mnie wszędzie. Coś tutaj, arma, gaga, gamedon. Bum, tak rzucaj tutaj, rzucaj. O, fuck, wszedłem w to. No przecież jestem we wodzie, ile można? Rzucaj tutaj, dobrze, dobrze i w kolegę. Hej. Zapraszam. Zapraszam. Cyk. I hono tu teraz. No wejdź w to. O, nie wszedłeś w to, no sorry. Au, nie trafiłem, sorry. <laughs> Przepraszam, że nie trafiłem. Chciałem trafić, starałem się. W sumie to mało widzę. Zabiłem, zabiłem. Dajcie mi przejść, nie mogę przejść. Ałaj, no. To jest niesprawiedliwe. No, halo. Jestem we wodzie. Nie trafiłem? Naprawdę? O. Świetnie. Okej. Znowu? O nie. Zbroję mi zniszczyli. A ta zbroja mnie nieźle broniła przed tym ogniem. O, chyba. Myślę, że wszedł w ogień i umarł. Kolego, bo jeszcze z tobą nie skończyłem rozmawiać. Okej, okej, spokojnie, spokojnie. Głowa. Jeszcze z tobą chciałbym porozmawiać. Halo. Czekaj. Spokojnie. No nie, no. Widzisz, gdybyś się nie ruszał, byłoby po sprawie. O, na przykład zaraz. O, poczekaj, jeszcze jedno, jeszcze raz, spokojnie. Zmarnowałem przez ciebie tą fajną strzałę, ty psie. No, znowu. Stój! Nie, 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 nie ma uciekania. No chodź tu, no nie. I zabrał mi strzały. Ugh. Jestem zawiedziony jego zachowaniem. Mogę jakieś tutaj jeszcze coś strzały odzyskać? Ty udaje Jezuska. O, Jesus. No to fajnie, nie odzyskałem swoich strzał, no.
To walić go w sumie. Jego strata, nie dostał szaszłykiem. No, ale wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Nie wiem, czy to jakoś dużo osiągnąłem, tak jak już powiedziałem w tym odcinku, ale... O, wrócił? Nie, to jakaś inna babka. Słuchaj. Ja tu się tu żegnam. Znasz trochę... Znasz kulturę... O, ty wpytę. Wiesz co kultura? No ej, jak to? Co się tu stało się przed chwilą? Au! O ty suko, nie, tak nie będzie. Oddaj mi strzały. Ile ty jeszcze masz zamiaru... Kurde. Ile masz jeszcze zamiar żyć, ty stara... Uff, zmęczyłem się. Tak siak. Umyłbym się teraz we wodzie, ale tego nie zrobię, bo nie mogę. Więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. O ty! O ty! Ja się tu żegnam, a tu normalnie jakaś impreza się dzieje. Przepraszam bardzo, ale czy ja panu przeszkadzam? Czy ja panu przeszkadzam, się grzecznie pytam? Ty, no co tu się dzieje? Zespawnowali mi się tu. Chodź tu. No chodź tu. No chodź. No czemu wyjąłeś to, o Chryste Panie? Ło, ale dostał. Giń. Auć, auć. Uuu, boy. Słuchaj, to się tutaj pozmieniało się trochę, co nie? No, czemu on ciągle wyjmuje ten zasrany łuk? Czy ja cię o to proszę grzecznie, czy nie? Nie prosiłem cię o to, więc nie wyjmuj łuku. Gdzie on jest? Wypierniczaj z baru! Gdzie w kółko, kurde, będziesz ten... Gdzie on? Gdzie on do jasnej anielki? Halo! Słuchaj, tak nie będzie, naprawdę. Kończy się moja cierpliwość. Prosiłem cię grzecznie, wyjdź. Nie słuchałeś. To ci zetnę głowę, jak ISIS. No i poleci sobie. Leć. Tu, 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 dla potomności będzie znak. Okej, to może w końcu mi się uda z wami pożegnać, więc bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trochę dziwny. No ale cóż, tak już jest. Ja wam dziękuję jeszcze raz, bo będę tak wam dziękował i dziękował. I zapraszam do oglądania następnego odcinka, który będzie kiedyś, jak mi się zachce go zrobić. Dziękuję i do zobaczenia. Hej!